Cześć, witam ponownie, z tej strony Marzena, witam na moim kanale ManiaGama. Dzisiaj, słuchajcie, kolejny odcinek związany z moją serią, którą stworzyłam sobie całe życie. Słuchajcie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, wiecie, na czym stoimy. W chwili obecnej, mm, a, ktoś nas odwiedził, ale okej, nas to nie interesuje, my idziemy spać. Słuchajcie, Arlet, Boże, przepraszam, <laughs> Arlet zostało mi z Gwiezdnych Wojen. Mania. Mania w tej chwili musi troszeczkę odpocząć. Co ty robisz? No właśnie. Idź spać, yy, kochana. Coś, nie wiem, albo mi tak przeciemkawo? Coś mi tu nie pasuje dzisiaj. O, tak lepiej. E, słuchajcie, mamy tak, mamy pracę, mamy jakąś tam kasę. Zastanawiałam się, słuchajcie, jaki kolejny teraz będzie etap. Moim kolejnym etapem, słuchajcie, będzie troszeczkę powiększanie domu i mm, robienie luksusu. Aby te też moją aspirację mm, wykonać, mamy zarobić pięć tysięcy. Nie wiem, czy mi się to uda, nawet na pewno mi się to nie uda na początku kariery, na pewno muszę tam przejść, wiecie, jakiś stopień, ale do tego też dojdziemy. Teraz taki mój wewnętrzny etap to jest, myślę, osiągnięcie dziesięciu tysięcy i wtedy mogę sobie na przykład po, po, może inaczej. Hmm. Będę na bieżąco, słuchajcie, coś zmieniała w domu. Na pewno będę musiała zmienić najpierw bryłę, więc yy, będzie mi też potrzebna do tego kasa. A kasa będzie wynikała z tego, że będę co dalej zbierać tam rzeczy, jak mi się uda. No i również yy, z mojej pracy. Więc mam nadzieję, że mi się to wszystko uda. Słuchajcie, yy, zaraz jakieś tam zlecenie sobie wybierzemy, co tam nam zaraz się uda. Oj, przepraszam. Dobra, patrzymy, co tam jest dzisiaj do zdobycia. Mamy tak, reklama słonych mydlin, o matko. Charyzmę mamy, yy, majsterkowanie nie, grę nie mamy w ogóle. Komediowych chyba też nie mamy. Dobra, słuchajcie, będziemy mydlić. <laughs> Data rozpoczęcia poniedziałek. Mm, z, aha, okej, czyli mm, już niebawem. Dobra, kochana, ty skorzystaj, tak, zobaczymy. Coś taka smutna jeszcze. Ojejku, jeszcze po tym rozwodzie. A, nic ci nie będzie. Będzie nowy. Aha, pusta lodówka. No to słuchajcie, podaj śniadanie, sałatka. Musimy troszeczkę zadbać o linię również. I może uda nam się mm, później pójść, słuchajcie, pobiegać. Taką mam nadzieję. A tu rozumiem ciemno jak no. Ale to nic.
No i słuchajcie, na pewno będę chciała tak, no bo potrzebna będzie nam gitara, potrzebne będzie tam różne jakieś umiejętności i będę może chciała z tym, co mamy, y, dorobić gdzieś, wiecie, tu drzwi zamiast tego lustra, żeby tylko wyłącznie dobudować jakąś część związaną z umiejętnościami. Czyli tą gitarę, mm, na przykład też mikrofon też będę. No i nie wiem, czy do malowania coś? Hmm. Zastanowię się. I oczywiście nasze Insta. Musimy zobaczyć, co tam się dzieje. No i może e, ty i John przyjaźnicie się. Chyba on jest naprawdę fajny. Nie wiem, czy jest fajny. Ogólnie nikt mnie tam olewali mnie na początku. Dobra. E, odłóż. Schowaj nie do wyposażenia, o matko. Po prostu do lodówki schowię. Dobra. Mm, najlepsze zdjęcie. Mamy trzydzieści sześć. Wow. Szalejemy, słuchajcie. O dziewiątej w poniedziałek. Mamy niedzielę. No to kupę czasu mamy. To może byśmy, słuchajcie, mamy dwa tysiące dwieście dziesięć. Ej, to co może zrobić? Uda mi się coś tu stworzyć, słuchajcie. Wytrzymacie jeszcze? <laughs> Bo wiem, że miałam grać, ale czasem po prostu ja uwielbiam w tej grze, ogólnie w Simsach uwielbiam, słuchajcie, przebudowy. Nie wiem czemu. Po prostu lubię. I teraz tak, czy zrobić na tej zasadzie i troszeczkę tak, okienko tu. Zobaczymy, czy mi się to tak wtedy uda. Mm, teraz tak. Tu. A tu byśmy, nie wiem, czy no w sumie... A co tu się... Aha, jak to skasuje, to... Widzicie, to lodówka mi się skasuje. Czemu tak? Mm. Dziwnie. A jak dam drzwi? Pewnie też. No nic. Mm. Dobra. Drzwi są, słuchajcie. Musimy teraz dołożyć tylko wyłącznie podłogę, ale to też będę chciała taką samą dać jak tu. Jeżeli Was denerwuje moja myszka, w jaki sposób ją słychać, dajcie mi znać. Mnie czasem denerwuje.
Ale jak mówię, <laughs> dajcie znać, bo może po prostu Wam to nie przeszkadza. I teraz tak, to mi się nie podoba. Ile mamy kasy? Hmm, kicha. Nie mamy zbytnio dużo. No to może tak, słuchajcie, gitara, tak, o tym mówiliśmy. Ile to w ogóle kosztuje? Teraz tak, yy, mikrofon, no na pewno będzie to, co mówiłam, będzie nam potrzebny. Również chciałam do malowania, tu są skrzypce, o, gitara, ile kosztuje? sześćset, o kurczę, to nie wszystko takie tanie, słuchajcie. No nic, a może okno tu damy, słuchajcie, będzie lepiej wyglądało. E, I jakieś oświetlenie. Oświetlenie teraz pytanie jakie? Czy takie po prostu? Ile ono kosztuje? sześćdziesiąt, a takie stojące, na przykład takie samo jak to. Ono dużo miejsca zajmuje, wiem o tym. Ile kosztuje? dwieście. Nie, to zdecydowanie wolimy chyba wersję taką. Takie, wiecie. Wiem, że to takie robione na szybko, ale po prostu chcę, żeby nasza kochana mogła już coś tam, wiecie, działać. Dobra. Ile nam zostało kasy? czterysta pięćdziesiąt, o matko. Dobra, to ty, kochana, tak, jak ogarniesz to, myślę, że należy troszeczkę też o swoją figurę zadbać. Co to się dzieje, słuchajcie? Aha, nie mogę też wziąć. <laughs> Dobra, bo ona będziesz musiała to później sprzątnąć. A ty biegniesz, tak? No to biegnij, proszę cię. Tak, myślę, że może jak jesteś tu, byśmy zebrali jakieś przy okazji kwiatki, bo przydadzą nam się, żeby coś posadzić. Wiecie, myślałam też o jakimś tam ogródku swoim. To jesteś gwiazda, ale chyba jakaś taka zmęczona gwiazda. Zbierz cały plon. No grzybki oczywiście są. Kop. Co tu jeszcze mamy? Dobra, grzybki wzięliśmy. Tu były takie fajne miejsca. O, tu. Teraz tak. Yy, nie da się tego. O, zbierz cały plon. Jabłoń. Tu też jest jabłoń. To nie chcemy dwa razy. No tu niestety jest jak jest. Gruszka. No to zbierz. E, tu nie możemy, tak? Mm. A jest coś, co tu możemy zebrać jeszcze coś takiego, wiecie. Szukamy. Liście już tu wszyscy zbierane są. No tak, bo mamy jesień, słuchajcie.
Aha, dobra, pospiesz się troszeczkę tam, kochana. A ty sprzątasz, czyli jogging już był. A, zbier-, a nie, nie oglądaj tego obiektu, tylko zbierz. Szukamy dalej. Mm, dobra, żabkę już tam jakąś zebrałaś. Tu za dużo chyba nie będzie. Mm. Zobaczymy jeszcze tu. O, też nie, też nie. No nic, no, no, no to co mamy? Może pójdziemy mimo wszystko to, co mamy do domu teraz. A ty, kochana, gdzie jesteś? A tu. Może jakaś ty smutna jeszcze jesteś. Ojejku. No nic. Wrócimy do domu. Będzie dobrze, słuchaj, wszystko się ułoży. Będziesz później bogata i w ogóle będziesz miała chałupę jak ło. I każdy ci będzie zazdrościł. Będziesz miała męża kochającego. I skorzystaj, proszę. A może wypłakanie coś ci pomoże? Później jak to uczynisz, to bym chciała tak. E, teraz poczekajcie, pomyślmy, gdzie ten ogródek zrobić. Tu będzie chatka. No gdzieś na tyłach, tak mi się wydaje. Słuchajcie. Trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze sprzedajemy. A raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. I grzybki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Było pięć. Dobra, ty proszę, kochana, zasiej nam to tu wszystko. Zasiej, to możemy sprzedać, żabę sprzedać, czyli mamy pięćset siedemdziesiąt dwa. Dobra, nieźle. Wszystko zasiej, proszę. Nie zastanawiaj się, nad czym się zastanawiasz. O, ciężko coś ci to widzę idzie. No. Działaj, działaj.
Mm, jaką mamy tu pogodę? Neutralna jest, wietrznie, chłodno. Jesień, jeden z siedmiu. Będę musiała się jakoś, wiecie, później dorobić może mm, e, jakiejś tu też szklarni. No bo jak będzie zima. Hmm, ile to może kosztować, słuchajcie? Tak myślę. No nic. Będziemy myśleć. No tak myślę, czy mogę... Yy, zastanawiam się, czy chcesz przyjść na chwilę do jego domu. Mm, myślę, że tak, bo byśmy coś zawędzili. Może. Tylko zasiej to już. A nie, gasło. Trudno. A, bo może jak ktoś jeszcze zadzwoni. Podlej łzami. Nie, niekoniecznie. <laughs> Majku, ja to w prostej linii ci ułożyłam. A ty musiałaś tak rozwalić. No ale no nic, tu widzę ogrodnictwo ci rośnie, to dobrze. Czwarty poziom masz. Okej. <clears throat> Teraz słuchajcie, może by coś resztki, a, surfuj po kanałach, coś tam dodaj na Insta. O, byśmy dalej, hmm, może pogramy w tą gitarę? No, czemu sobie nie usiądziesz? Ciekawa jestem, co będę. Dawno, wiecie, w te aktorstwo, mm, tą aktorkę nie robiłam. Ciekawa jestem, ile ja tu zarobię. Ale tu widzę kwotę małą. No ale wiecie, no. A jakąś można mieć inną pracę, słuchajcie. Tak zastanawiam się, bo może byśmy jeszcze na studia poszli. Chociaż nie wiem, czy nie za dużo będzie, bo wiecie, tu studia by może, tu aktorstwo. Hmm. No i zobaczymy. Dobra, zjadłaś i ten. Posprzątaj po sobie. Aha, no nie, ty znowu do nas? Co ty chcesz? Sprzątnij. Akurat nie chce mi się z tobą gadać. czterdzieści osiem mamy już. Okej, czyli mamy już jeden poziom. E, gitara jeden, charyzma trzy, gotowanie, ogrodnictwo, śpiewanie, komediowanie w ogóle nie mamy. Co tam jeszcze było, słuchajcie? E, o, drugi poziom mamy, super.
Szybko nam to idzie, ej, <laughs> słuchajcie. No, na początki zawsze super idą. dwudziesta trzecia, słuchajcie. Dobra, musimy kończyć, a, ponieważ żeby się wyspała nasza kochana. Weź y, szybki prysznic i idź spać, proszę, ponieważ jutro mamy spotkanie, tak? Data rozpoczęcia poniedziałek o dziewiątej. Mhm, dobra, śpi. A, no jest, jest kleptomanką. Ale pytanie, czy na przykład jak wyruszymy... Mm, wow! Przepraszam Was, bo straciłam wątek, ale jest zielony, to znaczy, jak, że jak posadziliśmy rośliny, no super, cieszy mnie to. Czyli słuchajcie, no zaczyna mi się to wszystko podobać, może jakoś nam się to wszystko ułoży. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o męża, mm, za godzinę, dobra. Jeżeli chodzi o męża, no to... Mm, na razie nie, słuchajcie, na razie chcę z nią tylko gdzieś tam ją roz, rozkręcić. Później, wiecie, może jakiś wątek, wiecie, może ciąża, coś tam, coś się wydarzy. Mm, może też macie jakiś pomysł, który byście chcieli, żeby, żeby moja simka e, miała, bo wiecie, no gdzieś tam mam w zanadrzu coś ułożone, ale, mm, ale chętnie też a, coś od Was e, usłyszę. Rachunki. Mm, ile rachunki? Idziesz na przesłuchanie. Idź na przesłuchanie. No, powodzenia. Zobaczymy, jak jej pójdzie, słuchajcie. Bo to chyba te wstępne, prawda? Takie coś mi się, coś tak kojarzy. Dawno w to nie grałam, mówię, w tą aktorkę. Ten akurat poziom, jeżeli chodzi o... Przepraszam. Jeżeli chodzi o zawód. Mm. Dobra, no i czytamy. Niepowodzenie? Nie dostałaś roli. Kierownik do spraw obsady nie wyjawił, czy pochodzi o twoją grę, czy o to, że podebrałaś z miseczki w recepcji całą garść miętówek. No ale przecież ja miałam drugi poziom. Ej, jeszcze raz. Charyzma jest trzy, gitara dwa. No to co wy chcecie? Ej, no ona jeszcze w tej chwili dostanie jakiegoś, nie wiem, <laughs> depresji. Jeszcze raz. Albo zmienię agencję po prostu, tak? Jak będą tak lecieć w kulki. Hmm. I sztalugę musimy kupić. Zapomniałam o tym właśnie. Eee, dobra, słuchajcie, jeszcze raz ja do nich chcę iść. Data rozpoczęcia wtorek o dwunastej. Dobra. Zobaczymy. Eee, damy na Insta, co się stało.
Wszystkim. Tak. A ty proszę skorzystaj. I graj dalej. Ćwicz. Jakoś po kolei będę tak. Charyzma, gitara też dojdziemy do trzy, żeby trzy trzy było. E, sprawność fizyczną też wiem, że będę musiała poćwiczyć. To może też się troszeczkę przebiegniesz, e, kochana, albo jak ktoś zadzwoni cię, mm, zaprosi do siebie, to, to pójdziesz i też coś może zwiążyć. No tak, malutki domek masz, no. No ale na razie mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza za bardzo. Dobra, trzeci poziom zaraz tu dobrniesz. Aha, towarzystwo. A kto ty jesteś? No nie. No nie, czy wy to widzicie, słuchajcie? Czy wy... Serio? Po co on tu przyszedł? Nie wiem, no, no jak ja mam się wobec niego z ten... Skrzycz go, bo denerwuje mnie ten mój były mąż. O, nie wiem, zwrot kasy chcesz jeszcze, czy co? Nic ci nie oddam. Ja sama nie mam. I weź go wyślij do domu, bo nie chcę mieć z tobą nic do czynienia. Rozwód mamy, więc no. Pożegnaj ładnie. A ty może po prostu idź się przebiec. Wiem, że pada deszcz, nic ci nie będzie. Nie zachorujesz. Nie rozmawiaj, ma iść do domu, nas to nie interesuje. No spoko, że musisz iść. Dokończyłaś ten poziom gitary przez to wszystko? Masz trzy trzy, dobra. Czyli trzy trzy, sprawność fizyczną w miarę i dzieci. Aha, dobra, czyli co? Nieprzyjemna, mokra. No, żeś się deszczu boisz. Dobra, weź prysznic. I szesnasta dopiero. Mhm. Dodaj na Insta. Nie, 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 nie. Jak mam się go pozbyć, słuchajcie? Da się jakoś go, nie wiem, całkowicie, nie wiem jak to nazwać. Mm, bo opłać rachunki sto trzydzieści dwa, spoko. I teraz wniosek o No czemu nie? Też zagłosujemy, słuchajcie. Będziemy w ogóle wszystko robić, co jest możliwe, tak? I na co starcza nam czas. Dlatego chcę na razie tą jedną simką po prostu działać, słuchajcie. Na razie Manią później mm, mówię jak co, co, co się okaże, to będzie, słuchajcie. Mm, zamknięty jest. Aha, dobra. A ty co byś chciała? Spróbuj się... Ej! Zaczyna mnie to denerwować. Możemy jakoś to, nie wiem, o... Tak, wyciszyć i już mi nie będzie dzwoniło? <laughs> Towarzystwo. No i teraz pytanie, słuchajcie. Nie, no to nie jest dobry czas na nas, żadnego pieska ani nic, ponieważ yy, będę rozwijać swoją karierę. Hmm. Nie, myślę, że na razie, na razie nie będziemy pieska żadnego mieć. Mm, podaj kolację, tost do spaghetti. O. Dobra, za siedemdziesiąt dwa, super. Opłać teraz rachunki, tak. Teraz przygotuj, proszę Cię, spaghetti. No i może nie wiem, jak przygotujemy spaghetti, o co chodzi? Poznaj, a przecież znasz go. Nie daruj sobie. Zarób. Mhm. Szczęśliwa jesteś, no to super, cieszę się. E, ale może byśmy do kogoś zadzwonili, słuchajcie. Jest młoda godzina. Hmm, z kim tam się dogadywaliśmy? Z tym się dogadujemy. No i z Bellą. Dobra. No to weźmiemy jeszcze Bellą, pogadamy może przez telefon. Piąty poziom gotowania jest normalne. Zadzwoń do niej może jak jesz, czy, czy najpierw sobie zjeść chcesz? Okej, okay, teraz dobrze, grzecznie. Aha, ty znowu przylazłeś. Dobra, słuchajcie, no jak już przylazł, rozmawiaj. Eee, więcej. Zabawnie. Musimy też te komediowe rzeczy, prawda? Alboś przyszedł pewnie na wyżerkę jakąś. Jak minął dzień? Poziom komediowy, widzicie? I też przy okazji wezmę komedię.
E, tu zabawne. Żartuj o politykach. Mhm, no i to i to podbijemy. Dobrze, dwudziesta trzecia prawie, słuchaj, wyślij do domu. E, skorzystajmy, o której mamy iść. Data wtorek dwunasta. Okej, to w takim razie, dobra, no dobra, musisz iść. No i śpi, kochana. Przyspieszymy, słuchajcie. Musi się troszeczkę wyspać. No i zobaczymy, słuchajcie, pójdziemy na to przesłuchanie, a zobaczymy, jakie pójdzie, bo jestem sama ciekawa. No, została pierwszy raz od tej firmy negatywne, firmy, przepraszam, no to może drugi raz się uda, tak? Muszę jakiś styl tego domu później zrobić. Myślę taki, hmm, chłodny? Nie, nie lubię takie, jakieś przytulne lubię takie. To może coś z tych rzeczy byśmy wzięli. Dobra, słuchaj, jest młoda godzina. Idź się przebiec, słuchaj. Jest chłodno, rzeźko, znaczy <laughs> zimno, ale jest na tyle, że, że spokojnie możesz się przebiec. Później weź prysznic, tak, załatw się. Tu co mamy? Poznaj kogoś nowego. No poznamy. Zarobić tysiąc. Mhm. A to co? Zwęć obiekt. Nie, nie ma problemu. Oho, drugi poziom. No i super. Teraz musimy sobie wziąć resztki i może pooglądamy i też coś na Insta damy. Dobra, przyspieszamy. I mamy o dziewiątej, tak? Dobrze myślę? Nie, o dwunastej, przepraszam. No to przyspieszymy. O, co się zepsuło? Coś tu? Czy nachlapałaś? Nachlapałaś, no nieładnie, wytrzyj. Tam sobie usiądź przed telewizorem, jak będziesz tu oglądała. Zły układ trochę zrobiłam, słuchajcie, tu, bo mogłam zrobić tu telewizor. No ale no nic. W drugą stronę to ułożyć te krzesła i wtedy by ona fajnie sobie siedziała i patrzyła stąd. No może mi się to jeszcze uda zmienić. A, no działaj, działaj. Tak? Mamy ile? osiemdziesiąt cztery. No i zielono jest. E, sprzątnij też, proszę. Zobaczmy, jak tam nasze roślinki. O, tu już możemy sprzedać. No to przy okazji sprzedaj. Chłodno się robi, słuchajcie.
Dobra. Czy coś tu możemy zrobić? Nie. Czy coś możemy tu? Uniwersytet? Nie, nie chcę mieć z tych rzeczy, słuchajcie. No nic, dobra, podejdź tu, bo zaraz idziesz. No i powodzenia ci życzę. Jesteś szczęśliwa, wszystkie potrzeby masz w stanie idealnym. Znowu ty? Nie, nie chcę. Ej, ja to wyciszyłam. Jak ja mogę go skasować? A mogę w ogóle? Dobra. Ojejku, w końcu. Przesłuchanie zakończone sukcesem. Mania nieźle nas zaskoczyła. Zaskoczyłaś. Oczywiście zdarzało się, e, już, że nasi aktorzy odnosili sukcesy na przesłuchaniach, ale zwykle, e, zwykle tylko wtedy, gdy dawaliśmy łapówkę. Tak trzymać. Im mniej łapówek, tym większa szansa na to, że wyjdziemy z długów. <laughs> No tak, super. Super, wiecie, że wiedzieć, że macie długi. E, czyli teraz tak, co dalej? Mm, data rozpoczęcia jest środa dziewiętnasta. O kurcza. Rozwijaj umiejętności aktorskie, rozwijaj charyzmę. Czyli tak, musimy tu w taki sposób aktorstwo ć-, ćwiczyć. Dobrze myślę? Ale powinna się przede wszystkim, e, zmienić strój na normalny, zwykły. Dobra, czyli to ukończymy za chwilkę. No, działaj. No i mamy to. Drugi poziom, dobra, i teraz poziom charyzmy. No to ćwicz przemówienia, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. Tak, to jest to. Mhm. Udało się, udało się. No i bardzo się cieszę. W sumie to pogadaj trochę dalej, będziesz, o właśnie, miała kolejny poziom. No i słuchajcie, no, yy, całą wyprawę na nasz plan zostawię w kolejnym odcinku, słuchajcie, bo chcę, no, na spokojnie to przejść, bo teraz już też, wiecie, czas już powoli mija odcinka, więc ja serdecznie Was zapraszam, mm, do subskrypcji mojego kanału, bardzo mi to pomoże, będziecie mnie wspierać, będzie mi miło. E, o komentarze piszcie, proszę, e, co byście jeszcze może chcieli to zobaczyć, czy może jakieś sugestie macie. No i łapki w górę, tak? To bardzo mi pomaga. Ja dziękuję ślicznie i zapraszam do kolejnego odcinka.